A dzisiaj mnie naszła refleksja ornitologiczna. Zainspirował mnie do przemyśleń ptak. Dzięcioł, malutki nielot, który walnął dzisiaj w szybę. Słuchajcie, jestem sobie na balkonie i nagle słyszę huk i patrzę, jak ten mały dzięcioł spada na dół. I ledwo co dycha. No słuchajcie, wygląda jak siedem nieszczęść, rozłożone skrzydła i dycha. Ja w panikę, Boże drogi, chyba odszedł na tamten świat. Ale tak go obserwowałem. Słuchajcie, cały czas go miałem na oku. Nie podchodziłem do niego i obserwowałem. Na początku podniósł główeczkę, rozejrzał się. Cały czas był w rozkroku. Ja mówię, choroba jasna. Może ma niewładne nogi, to jest paraplegik. Później zaczął trzepać, później zaczął ruszać skrzydełkami, a później wstał na nogi. Słuchajcie, to wszystko trwało może 15-20 minut, ale on musiał wyjść z szoku. Później stanął i poleciał dalej. Słuchajcie, obserwowałem go 30 sekund, jak on się cieszył, że lata. Czy w naszym życiu, czy pełnosprawnych, czy niepełnosprawnych, ja się koncentruję na niepełnosprawnych, nie zdarza się tak, że walimy w szybę, jesteśmy rozpędzeni, jesteśmy nakręceni. Skończyliśmy na przykład studia super, myślimy, że zdobędziemy pracę, a tu nie. Raz, bach, walimy w szybę. Nikt nas nie chce. Kolejny staż, kolejny staż i nikt nas nie chce. Zdarza się tak, że szukamy pracy, a niepełnosprawność nabyliśmy już, kiedy byliśmy rozpędzeni jak lokomotywa, jak Super Express, Orient Express w wieku 30-40 lat. Kasa szła, a teraz bach, walimy w szybę, nikt nas nie chce, albo proponują nam najniższą krajową i co najwyżej sprzątanie lub ochronę. Nie poddawajmy się, próbujmy i wstawajmy jak ten mały dzięciołek z plamką tutaj czerwoną. On mógłby powiedzieć, ja już nie latam, ja już mam dosyć latania i cieszenia się życiem i lotem. Zostaję tu, nie chcę już więcej latać, bo walnę w szybę i znowu będę w takim szoku. Jestem super zagrożony, bo to jakiś człowiek był jakiś dziwny, nic mi nie robił, nie dotykałem tego ptaszka. Dlatego walniemy czasem w szybę, padajmy i powstawajmy. Nic nie przychodzi w życiu łatwo. Ile ty walnęłaś w szybę lub walnąłeś w szybę? Siły i wytrwałości życzę.